Witam was w mojej małej kuchni. Dzisiaj mam dla was przepis na taką już tradycyjną, można by powiedzieć, spagetti z sosem bolońskim. Te spagetti z sosem bolońskim zjada pierwszy raz, jak przyjechała do Niemiec. Jak może niektórzy wiedzą, zaczyna praca w kuchni, w dużej kuchni. I tam mi podali, pisało na karcie spagetti bandą. To się ucieszyła, ale jak mi to dali ten sos, to nie bardzo była zachwycona. Ja przyzwyczajoną, tak jak mój tata zawsze gotował nudle, spagetti z kiełbasą i z sosem pomidorowym. Kiedyś był zrobił ten przepis. Także mi na początku to nie smakowało, ale potem po czasie już, no tak się przyzwyczaiła do tego. I już recepta idzie bardzo szybko i już wam pokazuję. No przecież podgrzeja 2-3 łyżki oleju oliwy z oliwek. Teraz tu przyjdzie dwa ząbki czosnku posiekane i jedna cebula posiekaną. To się teraz tak podsmaża 2-3 minuty. I potem przyjdzie pół kila mięsa pomielonego. No, pół kila mięsa mielonego. Mięsa. To będziemy tak długo piec, aż te mięso straci swoja czerwoną farbę. Tak, gdzieś 3-4 minutki. Teraz tu do dwie łyżki koncentratu pomidorowego i tak pana piekła gdzieś 2 minuty jest. Teraz się to przyprawia pieprzy, papryku, trochę oregano dum. To jest ta słodką papryka. Trochę się tu chili do takie, mieszanka z chili. Troszkę się przyprawy tutaj sambal oelek. To dowach ostatnio do zupy chińskiej, ale nie, żeby mi się to nie zepsuło, to to też tu dum. To jedno pasta z czerwonego pieprzu. Pół łyżeczki tak gdzieś. Teraz tu do tego tak 500 ml tego sosu pomidorowego. To są te zmiksowane pomidory.
Tu sie trocha wypłukōm. So, tak gdzieś 100 ml wodōm sie to wypłukōm. Jŏ to tak zostawiã gdzieś na małym ôgniu 10 minut gotować pod przykryciym. Okej. Mōj sos je fertig zrobiōny. Jŏ tu dōm troszka bazyli. Tu ôna była zamrożōnŏ, teroz leży tu 5 minut, sie ôdmroziła. Mōj sos je gotowy. Jŏ sie tu przetyda trocha jeszcze oregano, pieprzu, papryki, trocha z ziołōw prowansalskich. Teroz sie to sprōbujã. Dobre. Dobre. Sos je dobry. Jak sos je dobry, to nudle tyż bydōm smakować. To je nojważniyjsze. Bo jak sos je dobry, to wszystko smakuje. Sos je zawsze nojważniyjszy. Jak sos je spieprzōny, to niy smakuje nic. Na gōra se możecie parmezanu posypać, jak mŏcie tarty, abo inny potarty syr. No, w sumie źle sie przygotowałach do filmu. Powinnach tyż tam posuć troszka parmezanu abo innego syru, listek bazyli do zdjyńcia, ale niestety, niestety niy miałach, niy bydã tu tyż cudować z jednym listkiym. Chyba że sie jakiś tam sztuczny z plastiku zrobiã, no to zdjyńcie co bydã dŏwać. Niy szkodzi. Dobra. No, myślã, że wōm sie film podoboł, recepta tyż sie podobała. I do nastympnego razu. Cześć!